Dawaj to!
Nie pozwolę ci na to, słyszysz? Mamy wszyscy wyglądać tak samo i grać to samo? To nie jest harmonia!
Hej, Bar! Cześć. Słuchaj, może coś w tym jest. Jak będziemy się tak samo zachowywać, ubierać i grać, skąd będzie wiadomo, kto jest spoko? Albo coś.
Dobra królowa umie słuchać. Prawdziwa harmonia składa się z wielu głosów. Różnych głosów! Mruk!
Nie. Moje struny. Co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś muzykę! Proszę o gorące brawa! Dzięki królowej Pop trolle nie mają już muzyki. Historia lubi się powtarzać. Pop jak zwykle wszystko zniszczył.